Świetne narzędzia dydaktyczne, między innymi roboty edukacyjne, to jedno, ale samo narzędzie z zajęć nie poprowadzi. Musimy też mieć pomysły na wykorzystanie robotów w swojej pracy, w edukacji przedszkolnej, w edukacji wczesnoszkolnej. I tutaj służymy pomocą. Przez siedem lat pracy poprowadziłam bardzo dużo zajęć z wykorzystaniem różnych robotów. Ozobotów, Ginibotów, Indiego. I tutaj w tych kompletach scenariuszy zebrałam swoje pomysły na różne zajęcia. Te scenariusze i te to scenariusze przygotowane pod robota Ginibota. Jest wersja dla edukacji przedszkolnej, jest wersja dla edukacji wczesnoszkolnej. W pakiecie scenariuszy znajdziemy pomysły na różne zajęcia oraz elementy dodatkowe, grafiki, które będą potrzebne do przeprowadzenia takich zajęć. Te scenariusze to są scenariusze przygotowane dla robotów ozobot. Tutaj znajdziemy gotowe karty pracy, które możemy skserować i zaproponować naszym dzieciakom. W wersji przedszkolnej oczywiście te karty pracy będą łatwiejsze, powiązane z daną tematyką zajęć, będą zawierały dużo elementów, które dzieci mogą pokolorować, ozdobić według własnych pomysłów. Dla edukacji wczesnoszkolnej scenariusze będą oczywiście trudniejsze, karty pracy będą trudniejsze. Tutaj też znajdziemy elementy dodatkowe, grafiki, które możemy wyciąć i wykorzystać na zajęciach. Wśród scenariuszy znajdziemy też scenariusze do robotów ozobot, w których dodatkowo wykorzystujemy puzzle. O robocie Indim również nie zapomnieliśmy. Tutaj mamy pakiet scenariuszy przeznaczonych właśnie do zajęć z tym robotem. Są to scenariusze kierowane do edukacji przedszkolnej. I jeszcze ostatni pakiet scenariuszy. Tym razem są to scenariusze nakierowane na rozwój kompetencji społecznych i w tych scenariuszach wykorzystujemy matę do kodowania, różne elementy graficzne, takie jak krążki.
Każdy pakiet scenariuszy zawiera od dziesięciu do dwunastu propozycji zajęć.